Na początku tego materiału zapraszam Was na pirateswap kropka com, możecie tutaj wymienić Wasze skiny na naprawdę niesamowite rzeczy i oczywiście możecie też Wasze skiny sprzedać, a klikając sobie tutaj oto plusik i w tym miejscu wpisując kodzik WEROETY trzydzieści pięć procent bonusu z mojego kodu, na przykład jak wpłacicie sto dolców, macie sto trzydzieści pięć dolarków. Zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Także siemanderko ziomeczki, z tej strony Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku bardzo ważna informacja, wyniki odcinkowe giveawayu będą za pięć dni, ponieważ czekam, aż zejdą trade bany, więc jeżeli chcecie wygrać skina, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i pamiętajcie o tym, że wpłacając z mojego kodu możecie sobie wygrać trzy takie skiny. Macie tutaj kałaszka Neon Revolutiona za dwie stówki, kałaszka za stówkę i A W P za stóweczkę. Jak wpłacicie dwadzieścia pięć złotych, macie szansę na wygranie tych trzech skinów. No i zobaczcie, tutaj wam piszę, dokładna data wręczenia prezentu nie może być określona, może ona wynosić od jednej minuty do kilku dni, więc możecie sobie wpłacić i po prostu automatycznie zgarnąć sobie skina. My dzisiaj w dzisiejszym odcinku od stu dwudziestu dwóch koski, od stu dwudziestu dwóch złotych robimy sobie koskę, koski, może i koski, zobaczymy, więc zaczynamy sobie skrzynką Chocolate za pięć, e, pięć razy, oczywiście na cztery osóbeczki za dwadzieścia dziewięć złotych. Aż mi się język, widzowie, plącze, ale to wszystko z tego, że ostatnio jestem kurde naprawdę energiczny, dwa streamki zrobione, niebawem kolejny, kolejny streamek, myślę, że w niedzielę będzie dla was odpalony, kilka fajnych skinów sobie oczywiście rozdamy, więc będzie się działo, oglądajcie, subskryberujcie, lajkujcie, komentujcie, bo będą fajne rzeczy dla was do zgarnie-, zgarnięcia. O Jezus, aż mi się beknęło, sorry mordę, ale przed chwilą jadłem obiad. Ej, cztery A W P Mortis, wow. czternaście dwadzieścia na razie mamy, no będzie ciężko to wygrać, będzie ciężko to wygrać, ale może jakimś cudem zaraz jakiś magiczny traf za dwie dyszki tutaj nam przyniesie wygraną, zobaczmy. No niestety w pierwszym batelku wygranej nie ma. W pierwszym batelku wygranej nie ma, w takim razie lecimy sobie z kolejnym batlem, tym razem dajmy sobie U S P-ki, Glocki, e, sześć razy i zaryzykujmy sobie, zaryzykujmy sobie, no bo w takich odcinkach, jeżeli sobie tutaj nie przyryzykujemy od stu złotych do koski, no to ciężko będzie zrobić tą kosę, a jeżeli by się udało wygrać takiego bateleczka za pięć dyszek, no to tutaj mogłoby wlecieć jakieś sto pięćdziesiąt złotych, no to już by była fajna zaliczka przed zrobieniem kosy. No i zaczynamy fatalnie, zaczynamy fatalnie, bo zaczynamy za dwa złote, a Body Samu zaczyna za osiemnaście złotych, więc tutaj <coughs> przepraszam bardzo, zdecydowanie słabo. No i będzie trzeba gonić, będzie trzeba gonić, ale czy dogonimy? Zobaczymy. Zobaczymy, widzowie. E, no na pewno, e, palnikiem Burnsena, e, tutaj tego nie dogonimy. Trzy skrzynki nam <laughs> zostały i leci nam pięćdziesiąt groszy, więc tutaj odpadamy w tym momencie z rywalizacji prawdopodobnie o złoto, można powiedzieć, i będzie niestety ciężko w dzisiejszym odcinku zrobić koskę, ale spokojnie, bo wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Kiedyś mieliśmy cztery dychy i potem się z tego udało zrobić profit. Na razie Pierwsze dwa grubsze batelki słabiutko, w takim razie wchodzimy do Colorfula, no i gramy na underdogu. Gramy na underdogu, w tym razem widzowie spróbujemy sobie na underdogu teraz to zgarnąć i zobaczymy, czy się uda. No i oczywiście tak jak mówię, jeżeli wpłacacie z kodu WEROYTY, macie ogromne szanse na zgarnięcie sobie skinów, jak widzicie mało ludzi tutaj sobie doładowywuje, e, więc może to wy pierwsi sobie zgarniecie takie eleganckie skiny, jakie e, pokazywałem wam na początku materiału, łącznie chyba pięć stówek do zgarnięcia, cztery stówki do zgarnięcia łącznie, więc naprawdę fajnie, a tutaj ten batelek na razie prezentuje się fenomenalnie, bo wszystko co nam leci jest mocne. Zobaczcie, trzy złote, na razie najgorszy itemek u nas. Przewaga nad botem Alexem jest naprawdę fajna, ale tutaj wkraczają do akcji moi rywale, wkraczają do akcji moi rywale e, i zobaczymy, czy wkroczą na stałe, czy nie wkroczą na stałe. Oj, trzynaście eu-, groszy, nie eurocentów, trzynaście groszy, no to nie jest dobry zwiastun, to nie jest dobry zwiastun, e, ale spokojnie, bo bot Alex też wystopował, na szczęście wystopował, ale no słuchajcie, trzynaście groszy trzy razy z rzędu i jeden dobry traf dla, dla bota Alexa, który teraz właśnie się dzieje. Oj, dobra, dla nas też poleciało dobrze, dla nas też poleciało dobrze, okej. Więc nie ma co płakać, jest chicken, jest chicken strike za piątkę. No i w tym momencie prawdopodobnie to my wygramy sobie tego batelka, jak jakiegoś niesamowitego trafu tutaj na, dla moich rywali nie będzie, to my to wygramy. No i słuchajcie, zobaczcie, batelek za dwie. To był underdog, widzowie. To był underdog. Jakim ja jestem idiotą, to był underdog, a ja się cieszę. No debil. No debil, widzowie, no debil. No debil, no co ja powiem, no debil. Dobra. dziesięć skrzynek anime w takim razie sobie wjeżdża na cztery osoby na standardowym trybie. No wcześniej wziąłem underdoga, myślałem, że standardowy tryb mielibyśmy stówkę. O, Wiśnia tutaj sobie wleciał. Jacon sobie wleciał, Wiśnia sobie wleciał, Bodalex sobie wleciał. Oj, Jacon sobie wyszedł, bo się chyba obsrał. Bot Adrian, Bodalex i Wiśnia tutaj w rywalizacji o złoto. W rywalizacji o złoto i na standardowym trybie obyśmy to wygrali. Początek jest fenomenalny, początek jest naprawdę fenomenalny, bo siedem złotych z pierwszej tutaj, z pierwszego dropnięcia to jest naprawdę dobry strzał. No i tutaj bot Alex sobie wkracza, ktoś do mnie wydzwania, ktoś do mnie wydzwania, ale no niestety teraz nie mogę odebrać, teraz nie mogę odebrać, więc lecimy sobie dalej, lecimy sobie dalej. Sneaky Beaky Like, sticker, zobaczymy co dalej, zobaczymy co dalej, no tutaj fatalna naklejeczka teraz na dropi za sześćdziesiąt groszy. No na razie jest ta przewaga, tylko czy ta przewaga się utrzyma do końca, no nie wiem, no nie wiem. Ale będę wiedział za cztery skrzynki, będę wiedział za cztery skrzynki, no fajnie byłoby to wygrać i ten e, tutaj króliczek złotóweczkę warty. No na razie jest przewaga trzech złotych nad botem Alexem, ale oby bot Alex tutaj nam zaraz nie wydropił czegoś mocnego, no bo wtedy byłoby lipnie. Okej, tu jest jakaś ciekawa naklejka, siedem złotych, okej, to już jest nasze, to już jest nasze, no nie ma szans tutaj na zgarnięcie dla moich rywali. No wreszcie, wreszcie jakaś wygrana, no co prawda tamta była lepsza, no tu jest pięćdziesiąt osiem złotych, ale z tych pięćdziesięciu ośmiu złotych naprawdę E, można jeszcze coś ciekawego uciułać. I wiecie co, ja sobie zagram muzycznego battla. Zagramy sobie muzycznego battla. Niech będzie ten muzyczny batelek. Trzy osóbeczki, standardowy tryb. No dlaczego do mnie ktoś wydzwania? No kurde, widzowie, zobaczcie, dwa telefony w przeciągu minuty. Dwa tele telefony w przeciągu minuty. Niech ci ludzie się ogarnią, niech ci ludzie się ogarną, bo naprawdę, bo naprawdę Werorginall nagrywa tutaj odcinek, a oni do mnie wydzwaniają, wariaty. Dobra, początek słaby dla każdego, ale tych music e, skrzyneczek jest dużo, więc będziemy liczyli na to, że po prostu zaraz nam tutaj coś mocnego dropi. Na razie idziemy web web, można powiedzieć, z botem Michaelem. Oby bot Michael tutaj zaraz jakieś gówno wydropił, a my coś lepszego. Oj, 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 dziewięć złotych dla bota Michaela. No niedobrze, niedobrze. Oj, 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 niedobrze, niedobrze, bo tutaj nawet Eloświry e, tutaj chce nas wyprzedzić, ale spokojnie, jeszcze jest trochę skrzynek przed nami, więc może uda się odrobić. No osiem złotych do odrobienia to nie jest jakoś bardzo dużo, bo może teraz taka właśnie myślałem, że muzyczka będzie więcej warta, a StatTrak leci dla bota Michaela i powiększa on tylko e, swoją... E, swoje saldo. No dwie skrzynki music, dwie skrzynki music, czy to jest do odrobienia? No na pewno jest do odrobienia, ale czy nam się uda? Ok, dziewięć złotych, powolutku, powolutku, jeszcze cztery złote do odróbki, jeszcze cztery złote do odróbki. Oj, to może być coś w... O Jezus. trzynaście złotych dla bota Michaela. Tak tutaj wydropił wariat, że niestety, ale przegrywamy tego battla. No i dzisiejszy odcinek musimy wyż-, wy-, uznać wyższość tutaj moich rywali. Ale pamiętajcie, że tutaj w tym miejscu, jeżeli sobie wpiszecie kodzik Wero i ty i doładujecie sobie tutaj, tak jak jest w giveawaykach, dwadzieścia pięć złotych, to doładowując sobie dwadzieścia pięć złotych macie szansę wygrać trzy skiny, więc naprawdę zarąbista opcja. Zobaczcie, tutaj za dwadzieścia pięć złotych tylko cztery osobki sobie dopiero wbiły, więc szanse macie ogromne. Ja się z wami żegnam, życzę wam oczywiście miłego weekendziku. No i co? No i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, do zobaczyska. Siemanderko, yo!